W tym odcinku dowiecie się, jak zarobić, wygenerować dodatkowe 80 tysięcy na kupnie mieszkania.
Może ty się załapiesz.
Dokładnie. Słuchajcie, jest case. Znajomy dzwoni do nas i chce zakupić mieszkanie. My podjęliśmy rękawice, tak? I powiedzieliśmy, czemu by nie? Okej, pójdziemy z tobą.
Show me what you get.
Tak. I <laughs> słuchajcie, idealnie, że tak poszło, że poszliśmy rzeczywiście z nim i zobaczyć te mieszkanie. Dlaczego?
Powiedział, że to mieszkanie ma 50 metrów.
Mhm.
My tam patrzymy, wchodzimy, jest oddzielna kuchnia, jeden pokój, drugi pokój, trzeci pokój, łazienka, toaleta.
Mhm. I nagle tak z Krzyśkiem popatrzyliśmy na siebie, że coś, kurczę, jakieś przestronne jeszcze, tak.
Bardzo przestronne to mieszkanie.
I co się okazuje? Krzysiek wyjął dalmierz i zaczął mierzyć. I słuchajcie, mierzy, mierzy, widzę, że coś jakiś jest zaniepokojony i Krzysiek nagle mówi, nie, weź, bo ja chyba coś źle coś mierzę, nie? I również zacząłem liczyć te metry i okazało się, że zamiast 50 metrów mieszkanie ma 58. Czyli różnica było 8 metrów.
60?
Przepraszam, 60, tak.
60. 60 metrów, czyli różnica jest 10 metrów. No to szybka kalkulacja, 10 metrów po 8 tysięcy na Wiatracznej, no to 80 tysięcy znaleźliśmy na podłodze.
Tak. I popatrzcie, głupie takie oszacowanie, tak? Gdyby na przykład znajomy nie miał tego dalmierza, no to by po prostu kupił, znaczy dla niego to...
Raczej dobrze... Tak, dobrze, że ten znajomy już miał wpłacony zadatek, on się zastanawiał, czy tam się wycofać z niego, więc my mówiliśmy, kupuj za tą cenę, zarąbisty biznes robisz.
Tak, bo mieszkanie, tak, pomyślcie, ma 50 metrów, no to, a jeśli mieszkanie ma 60, no to musiałby oczywiście zapłacić więcej. Więc no oczywiście mu doradziliśmy, żeby kupił te mieszkanie koniecznie.
No tak, to tak jakby kupił z rabatem 80 tysięcy, no czyli tak jakby znalazł 80 tysięcy.
On to chciał oczywiście dla siebie kupić, natomiast my doradziliśmy, żeby to sprzedał dalej, ponieważ no, zysk w momencie zakupu już można było obliczyć, tak, w wysokości, jak mamy 10 metrów powyżej i tam to było warszawski Grochów, koło Rondo Wiatraczna, no to teraz tam, kiedy to było, to z pół roku temu?
No, 2019 rok na pewno.
To wtedy po 8 tysięcy za metr szło.
Z metru. No tak.
Więc popatrzcie, 10 razy 8, 80 tysięcy. Just like that, nie? I to jest coś niesamowitego.
Dlaczego? A dlaczego tak się stało? No bo bloki z lat 60., 50., 70. mają to do siebie, że one były mierzone w sposób Tak jak to się mówi, no na oko.
Na oko. <laughs>
<laughs> Mierzone były tak oby szybko. I takie smaczki się rzeczywiście w Warszawie zdarzają, tylko dlatego sugerujemy, żebyście mierzyli każde mieszkanie po prostu, no bo można i w jedną stronę się naciąć, i w drugą.
I oczywiście tam nie mieliśmy jeszcze tego typu doświadczenia, bo oczywiście chcieliśmy wszystko prawnie mieć ustawione, że rzeczywiście to mieszkanie w księdze wieczystej będzie miało te 60 metrów.
Nie, to nie ma najmniejszego sensu.
Natomiast potem zaczęliśmy robić research i to było bez sensu. Dlaczego?
Dlatego, że po prostu wyobraźcie sobie, jest blok, który ma 50 mieszkań. Czyli przypuśćmy, tam jest wszystko, wszędzie są małżeństwa na przykład, czyli 100 właścicieli. I tutaj się okazuje, że jeżeli jest 50 mieszkań, no to jedno mieszkanie ma 50 metrów, drugie ma 40, trzecie ma 60, czyli te powierzchnia tego budynku to na przykład jeden właściciel ma 15 17-tysięcznych budynku, drugi ma 120 17-tysięcznych i to jest tak, każdy ma jakieś takie proporcje. W momencie, w którym nasze mieszkanie ma nie 50 metrów, a 60, proporcje w całym budynku się po prostu zaburzają, czyli byśmy musieli wezwać wszystkich właścicieli wszystkich mieszkań całego bloku, czyli około 100 osób, do notariusza.
Mhm. Mhm.
Byśmy musieli zrobić 50 aktów notarialnych, to wszystko zmienić, to wszystko prawnie ogarnąć, zmienić części wspólne tak samo, które też się nie zgadzają, każdemu na nowo obliczyć czynsze i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Więc po prostu
Całość operacji koszt rzędu 100 tysięcy złotych, jak nie więcej, i niemożliwe do
co najmniej i nie wiadomo, ile czasu stracicie na tym, jeśli w ogóle to jest wykonalne. I co? I tak naprawdę postanowiliśmy wezwać geodetę.
uprawnionego geodetę, który to zmierzy, da swój podpis, da pieczątkę i na podstawie tego ten nasz znajomy inwestor potem sprzedał to mieszkanie.
Tak, ale ma papierek, tak, formalnie jest pokazane, że te mieszkanie ma rzeczywiście 60 metrów.
Było...
I wtedy kupujący rzeczywiście kupuje 60-metrowe mieszkanie, a nie 50-metrowe.
Mhm. Mhm. I jeszcze może pytanie, czym my to zmierzyliśmy, bo
Tak, więc to jest zazwyczaj już jak jeździcie po mieszkaniach i to jest już was taki chleb powszedni, no to macie w kieszeni ten dalmierz i wtedy chodzicie po tych pokojach i od ściany do ściany mierzycie, ile rzeczywiście dana izba ma metrów.
to nie jest miarka. Mhm. Kupicie go w każdym sklepie budowlanym. Mhm. Tak, kupicie go w każdym sklepie budowlanym. On tam do 100 zł on kosztuje, ale tak jak widzicie, jak w tym wypadku taki przyrząd, który nas kosztował około 60 zł, zwrócił się kilkusetkrotnie, więc takiego ROI nigdzie nie macie.
A, tak, dokładnie. Może akurat w naszym przypadku, może to się nie zwróciło akurat przy tym przypadku, bo to znajomy kupował, tak, te mieszkanie, ale nam sowicie pogratulował i wynagrodził.
Słuchajcie, myślę, że chyba ten case został...
Tak, ja mam może dla was taki challenge. Zmierzcie mieszkanie, w którym wy mieszkacie, jeśli jest ono własnością. Może się okaże, że też znajdziecie u siebie 10, 20, a może tak jak w tym wypadku 80 tysięcy złotych. A może się okaże, że ktoś wam zabierze z konta te <laughs> pieniądze, więc
No właśnie, właśnie. Okej, dzięki w takim razie.
piszcie w komentarzach, piszcie i na razie.
Do zobaczenia.
Cześć.